Tak się prezentuje AERLANG po tygodniu w Gdańsku. Tak jest tutaj. Tutaj widać, że się już mocno wyrobiło. Lakier. Kiera już trochę lata. Mnóstwo piachu wszędzie i soli. Przedmuchać kompresorem trzeba, łożysko jest całe brudne. Opona jest wymieniona na inną. Tak się prezentuje. Tu mi gołąb nasrał, tu jakieś inne gówno. Było w naprawie. Jest opona wymieniona, ale o tym kiedy indziej. Na razie wytrzymało wszystko. Wyświetlacz przeżył. Tutaj większe zużycie. Tutaj większe zużycie. Ogólnie Gdańsk to jest samobójstwo dla hulajnóg. Kiciul. Wypstrykam kompresorem. Pasowałoby jeszcze w środku, ale nie mam czasu na razie na to. Podół po przedmuchaniu sobie tak wygląda. Nie chcę zejść z pomocą kompresora to. Trzeba by było szmatą. Mechanizmy, że taką oponkę teraz mam. 10x27 650.